Cześć, jesteśmy w Zakopanem na pierwszej edycji Orlen Cup. Cieszymy się, że wracamy do rywalizacji i będziemy walczyć o jak najlepsze wyniki.
In the kitchen, hostile trying to flip it out the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch them take my dog away.
Plan? Zareprezentować się z jak najlepszej strony. Jeszcze to są pierwsze moje skoki na, na tej skoczni w zimę, tą zimę, ale myślę, że będzie dobrze. Chciałbym bardzo pojechać na Mistrzostwa Świata Juniorów, zaprezentować się tam dobrze. No i to jest mój taki cel, do którego dążę w tym sezonie.
Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. Cause I'm coming back home. Cause I'm coming back home. Right back where I left because I know my people.
No wieje troszkę. Raz jest pod nartę, raz jest w plecy, ale myślę, że sobie poradzimy. No chyba że odwołają zawody.
I see the bigger picture and it's way bigger than me. Can't be living like a king, but my people need to eat. If I got it, then you got it. We gon' get back on our feet. And I put that on me. I don't wanna
No nie jest łatwo, ale powiem, że jest naprawdę okej.
A trzeba też żyć luźno i się nie przejmować.
Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone.
Cześć, ja nazywam się Wiktor Węgrzykiewicz. Dzisiaj znajdujemy się w Zakopanem na pierwszej edycji Orlen Cup w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Jak widzicie, co tutaj w Zakopanem troszkę śniegu nasypało, ale dzisiaj niestety troszkę rozgrywanie konkursu utrudniają warunki, ponieważ bardzo mocno wieje wiatr, ale jury stara się wszystko dzisiaj robić, żeby ten konkurs, przynajmniej tą jedną serię dociągnąć do końca, ale skoczek musi sobie radzić w każdych możliwych warunkach, także nic tylko skakać, bezpiecznie i tyle. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia.